Halo widzowie, i dzisiaj wam pokażę, co gram i co robię na kompie. A więc tutaj macie moje wszystkie aplikacje. A więc zacznijmy sobie od Stumble Guys. To jest moje drugie konto, bo na pierwsze mam na telefonie <laughs> XD, bo to jest komputer. Komputer. Mój halo nie działa? Dobra, nieważne. No więc zawsze sobie też czasami wchodzę w operę. Wam pokażę, co mam. Tutaj na operze GX możesz sobie widzu mój sobie wszystko robić, ustawiać animowane tapety, zmieniać sobie no te po boku, wiecie o co kaman. No i tutaj macie pasek tam, macie aplikacje, wszystkie. Możecie sobie ustawić animowane tapety. No i tak, ja zawsze z Opery GX YouTube'a oglądam, ale też czasami z Google, ale na Google wpisuję sobie w Robloxa. Co jest? Co jest? Dobra. Więc tutaj sobie pokażę wam moje konto. No, to jest moje konto, moi wszyscy znajomi. Zaraz wam pokażę mój awatar. No, czekajcie, już widzicie, to jest mój awatar. Nowy sobie ustawiłem, więc fajnie. Tutaj dawne były, tak wyglądałem, ale teraz tak nie chcę. Tylko chcę inaczej. <laughs> Co jest? Widzowie, jak to wygląda? I gdzie? Poczekajcie, widzowie. Dobra, już jestem. Jaką ja miałem koszulkę? Ja miałem tą czarną. Gdzie ona jest? Widzowie. Gdzie jest moja koszulka? Halo. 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 Co jest moim awatarem? Widzowie, tak nie może być. Ja nie wiem, co ja odwaliłem. Ale to tak nie... O, jest, dobra. Jest, nie wiem, jak tego nie widziałem. Ale dobra, ja na szczęście gram w Need Buses, Tower of Jump. No i te Warsaw Drive też polecam. Fajna gra. Dodali koleje mazowieckie KM piętrowe.
No i różne gry. Dobra, widzowie, też gram w maszynę. Też mam dużo ten. Maszyna też jest moja ulubiona gra. O pociągach. Też możecie sobie ustawiać wszystkie lokomotywy, pousuwać sobie, wszystkie scenarie są, wiecie. O, jak ktoś gra, to wie, o co chodzi, a jak ktoś nie, no to tutaj ma scenarię. Intercity jeżdżą też tutaj kierować, ale trzeba się najpierw nauczyć kierować, tak? No, gram w Stumble Guys, ale Stumble Guys nie działa, nie wiem. Poczekajcie. Dobra, nie wiem. O, jest, otwórz, jest było, otwórz. Otwórz. No i właśnie nie wiem. Gram też czasami w tą SimRail. I no nie wiem, tutaj mam wszystkie moje filmy, co nagrywam. Zaraz coś wam jeszcze powiem. A więc dobra. Zapraszam na mój drugi kanał Adaś Gry i Pociągi. No, który też pojawiają się live'y, filmy. Ostatni to był miesiąc temu, bo dawno nie nagrywam, tylko nagrywam na moim głównym. No więc tak, tutaj mam wszystkie moje subskrypcje. Dobra. Tutaj mam jeszcze takie niepoprzednie aplikacje, co nie używam. Microsoft Edge. A, i jeszcze w Minecrafta gram oczywiście, widzowie. Mam mody, mogę wam pokazać. A jak ktoś ma launcher, to akurat wam pokażę, jak zrobić moda. Znaczy, jak pobrać moda. Tutaj mam swoje mody wszystkie. Tutaj poczekajcie, gdzie to jest. O, to są moje mody. Dobra. Klikacie w TLK, FT, TLK, ja, FTL Mods i tutaj macie wszystkie mody i naciskacie no, jeden z nich i macie zainstaluj i to zaraz za jakiś czas wam się zainstaluje. Dobra. I czasami gram właśnie w Train Simulator. Też fajna gra, polecam. No i z Discorda używam pewnie, jak każdy gracz. To wiecie. Discord jest potrzebny. Znaczy nie jest <laughs> potrzebny. Tutaj wszystkie macie, no wiecie, no. Zaraz wam mogę podać w kolejnym odcinku w ten, no.
Train Driver 2 czasami gram, ale już dawno nie grałem. Tutaj mam jakiś Drivers, Golf Experience, Fear Store, Lock Screwed, Lunche, znaczy to jest to właśnie. I tutaj takie inne tam. Tu tego nie używam tych, poczekajcie, tego, nie, tego czasami używam. Dobra, jak wam się podobał film, to zostawcie lajka oraz suba i dzięki. Widzimy się w dzisiejszym kolejnym shorcie też. Short, nie film, nie, nie.